Festival Marketplace. Fascynujące miejsce. Kilka tysięcy straganów, gdzie doskonale widać, jak ludzie zabijają się, żeby zarobić każdy najmniejszy nawet grosik i zaoszczędzić każdy grosik. Ci, którzy kupują, przychodzą tutaj dlatego, że można się trochę potargować. Można od złotego Rolexa za kilkanaście tysięcy dolarów po kawę za dolara zrobić zakupy. Ciekaw jestem, dla ilu z tych ludzi zrozumiałe by było czytanie, pierwsze czytanie z czwartku o ofierze Abrahama, o tym, jak Pan Bóg zaprosił Abrahama, żeby złożył swojego syna w ofierze. Zupełnie nieludzkie, byśmy powiedzieli, postępowanie, ale Pan Bóg zaprasza do właśnie takiej ofiary. Ktoś patrząc z boku może pomyśleć, że okrutny jest taki Pan Bóg, który prosi o taką ofiarę, ale on tak naprawdę nie prosi o tę ofiarę, tylko on sprawdza, widząc, że Abraham jest gotowy, oczywiście odstępuje od rzeczywiście okrutnego, gdyby doszło do niego czynu, tylko sprawdza jego wiarę. Pan Bóg niekoniecznie zmusza nas do takich ofiar, ale jakby chce wiedzieć, czy go kochamy naprawdę, czy nie. Chce, no właśnie, chce nas po prostu czasem sprawdzić. Ja myślę, że ten temat wiąże się troszeczkę z takim zagadnieniem, czy wszystko rzeczywiście w naszym życiu jest już ustalone, czy wszystko jest już zaklepane. Tak niektórzy mówią, a już postanowione, to nie ma się co męczyć. To chyba trochę nieprawda. Pan Bóg, istniejąc poza czasem, oczywiście wie, co się stanie w czasie, natomiast yy, istniejąc poza czasem ma na to jakby tylko wgląd, a nie ingeruje w naszą wolną wolę. Bardzo mi się przypomina tutaj w tym momencie piękny film Zmruż oczy ze Zbigniewem Zamachowskim, który tłumaczy małej dziewczynce płaczącej przy ich rozstaniu, że, że tak naprawdę jak się spotkali, to już na zawsze będą razem, to już będą, bo byli. Pięknie to pokazuje na moście, który ma być obrazem jakby przemijania tego czasu. Ja też czasami tłumaczę tą pozaczasowość Pana Boga tym, że mucha po takiej poręczy długiego mostu idzie i dla niej drugi koniec tej poręczy wyłania się z przyszłości. My patrząc na to z boku widzimy już ten koniec poręczy i wiemy, jak on wygląda. Myślę, że coś z tego by było. Pan Bóg zna nasze decyzje, zanim je podejmiemy, ale nie wpływa na nie, ograniczając naszą wolność. Może warto o tym pamiętać przy podejmowaniu decyzji. Szczęść Boże.